Jeśli w dzisiejszym odcinku spotkamy tą postać, czyli Surge'a, film się kończy. Jeszcze zanim zacznie się runda, to powiem, zostawcie lajka, suba oraz dzwoneczek. Z góry dzięki. Jeszcze a propos, kiedy będzie Q and A? Yy, w przyszłym tygodniu jakoś będzie. No. O, widzę, że ktoś na czacie był, ale to się nie liczy. Dobra. Sprout użył ulta. I zaraz będzie może po mnie. A jednak żyje. Dziwo.